Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey.
Witajcie kochani, dziś totalnie na luziku, bo w końcu mamy święta. Mamy święta, więc to będzie takie krótkie na temat i będę dalej rodzinnie spędzała. E, pierwsze co, dziękuję dziewczyny za karteczki. Tu mam od Teresy taka ładna karteczka z zimowym krajobrazem i do tego dostałam mm, maseczki, tak? Maseczka, maseczka i peeling, więc takie trzy małe prezenciki. I również od y, Angeliki dostałam. Angelika to w ogóle zapakowała. Zobaczcie, tutaj taka bombeczka. Tutaj też lisek zimowy. I również bardzo piękna karteczka. I tu Angelika dużo rzeczy mi tu powkładała, żeby nie było jeszcze nie zjedzone nawet, czyli dwie świąteczne, odwrotnie, dwie świąteczne czekoladki jeszcze nie zjedzone, ale może dzieciom dam, chociaż powiem Wam, że po świętach trochę słodyczy na pewno zostanie, więc nie ma co tu szaleć, żeby ich dokarmiać. I jeszcze bałwanka, którego za chwilę powieszę na choinkę. Gwiazdki, które Wojtuś już widział i jest zachwycony. Oj, nie mam jak Wam pokazać tą gwiazdkę. O, widzicie? Wojtek jest nimi zachwycony. Jak również, bo ja to pochowałam, żeby dzieci mi nie pogubiły. Jak również jest zachwycony tymi, widzicie, takimi małymi konikami. Zastanawiałam się właśnie, gdzie je poprzyklejać, żeby zostały z nami na zawsze. Tak, tak. I również maseczka nawilżająca, więc jeszcze raz dziękuję dziewczyny. Mam nadzieję, że do Was również kartki doszły przed świętami. Bardzo się starałam, żeby je szybko uzupełnić i wysłać, bo to wiecie, z czasem to jest tak różnie bywa. Już się sobie pochowam, bo później muszę znaleźć swój... W ogóle muszę sobie coś zrobić właśnie na te kartki wszystkie zbierać, bo znalazłam nawet... W różnych miejscach znajduję te kartki, wiecie? Naprawdę, w różnych miejscach. A i Mikołajki gdzieś muszę schować jeszcze. Te czekoladkowe. <coughs> Przepraszam. Um, Powinnam wam jeszcze złożyć życzenia, ale z tym to jest najgorzej, bo ja nie umiem składać życzeń. U mnie zazwyczaj kończy się na podstawowych życzeniach, ale im się rozkręcimy, to jeszcze mamy tutaj dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć i bonus. Więc yy, chętnie to zetrę. I, i mam lizaka. Zdrap pole dwadzieścia pięć, trzy takie same kwoty oznaczają wygraną. Ok. Gdzie te trzy pola? Jak zwykle ja paznokciem ścieram. Ja najlepiej paznokciem ścieram. <laughs> No i prawie, prawie się udało, prawie byłby tysiąc. <laughs> Jakby jeszcze jedna liczba była. Mamy dwieście tysięcy, pięćdziesiąt, sto, nie, dziesięć tysięcy, tysiąc, tysiąc i trzydzieści. Więc prawie. I bonus. Zdrap bonus, znajdź Mikołaja i wygraj przypisaną kwotę. Gdzie ten Mikołaj? Gdzie ten Mikołaj? No niestety mam konika. W tym roku nie były dla mnie przychylne zdrapki, jak co roku. Okej, nie podnoszę, bo tak jak mówię, że mi się tu nic nie wysypało, niestety. Na pewno byście słyszeli, jakbym wygrała sto tysięcy. Tego by się nie dało ukryć. <laughs> E, dobrze, to, to, to i powiem Wam, że zaraz lecim dalej świętować, imprezować. E, oczywiście już jestem pełna jeszcze, a to dopiero początek. Mam nadzieję, że Wy również miło spędzacie świątecznie e, czas z rodzinami i bierzemy się za życzenia. E, no nie, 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 ja nie i powinna mieć napisane na kartce. O, to wtedy byłoby ładnie i z, ze składem przeczytane i ładnie wybrzmiały, ale mam nadzieję, bo ja właśnie widziałam wszystkie od Was życzenia i kochani moi drodzy widzowie, dziękuję ślicznie za piękne życzenia, które mi piszecie w komentarzach. Jest mi ogromnie miło. E, wszystkie przeczytałam, jeszcze tylko muszę podpisywać, ale to prawdopodobnie nastąpi po świętach, no bo jednak ten czas świąteczny wykorzystuję ze, z rodziną. Zresztą już widzieliście, że rano już była ciuchcia na Instagramie. Ci, co mają mnie na Instagramie, już na pewno widzieli właśnie, że ciuchcia już poszła w ruch. <coughs> Przepraszam. Ciuchcia już poszła w ruch i już z rana była ciuchcia i inne zabawy. Yy, tak, te co Wojtuś dostał, bo to jest najważniejsze, co Wojtuś dostał, bo on to w ogóle tak I wszyscy mu tłumaczyli, że ciocia spotkała Mikołaja, wujek spotkał Mikołaja, on to wszystko wiecie. Mikołaj istnieje, pamiętajcie. I teraz, kochani, chciałabym, poza tym, że Wam dziękuję ślicznie za życzenia, tak samo moja rodzina Wam dziękuję za życzenia, tak my, ja i moja rodzina, moje chłopaki, życzymy Wam zdrowych, spokojnych świąt, wesołych, pełnych radości, smacznego karpika, pysznego śledzika, mus-, mnóstwo prezentów pod choinką, również na pewno piękną macie, jak i my. I udanego Sylwestra, aby nowy rok był jeszcze lepszy niż ten, co odchodzi. Więc mm, wesołych świąt, kochani moi drodzy. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Ja lecę szybko montować ten film, żebyście jak najszybciej go zobaczyli, bo mi już tylko tyle, tyle, tyle czasu zostało. Tak jak widzicie, ja już ogarnięta, włosy częściowo podpięłam i gotowa jestem do świętowania. I mam nadzieję, że Wy również spędzacie miło. Nawet jak leżycie w łóżku i oglądacie wszystkie filmy świąteczne, to jest również idealne święta. Do zobaczenia. Pa, pa. Buziaczki. I nie martwcie się, po świętach też będą filmy jeszcze. <laughs> Będą, będą, bo już na wtorek mam przygotowane denko dla Was, które gdzieś się nagle zapodziało i się nagle odnalazło, więc nie martwcie się, do końca roku jeszcze coś będziemy nagrywać. Buziaczki. Kocham Was, kochani. Pa, pa.